Siema! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mastersu15. <clears throat> A my gramy sobie dalej w Spec Ops The Line.
I don't appreciate being kept waiting.
Rozumiem, rozumiem. Panie pułkowniku, już idziemy, proszę bardzo. Spacebar. I jazda.
Thought you said you knew him.
Thought I did.
That's a bold statement to claim you knew me.
When I served under him in Kabul, he was an honorable man.
Because I saved your life? I've saved many lives, Captain. I've ended even more.
Niewątpliwie. Ogólnie nie mamy interfejsu, a to oznacza, że chyba teraz mamy taką bardziej fabularną część gameplaya, tak to nazwijmy. No właśnie. Za wcześnie jeszcze mówić o motywach, jak i całym portrecie psychologicznym obecnym tego Konrada. Natomiast no, na pewno rzecz nie jest taka prosta, jak się wydaje na pierwszy rzut oka, że jest on takim bad guyem.
I don't understand any of this.
Don't worry. You will.
No, że no właśnie. Co tu się dzieje? Czemu oni do nich mierzą?
We got snipers.
Tell your men not to worry, Captain. Those snipers aren't for you.
What the fuck is this?
This is Dubai, Captain. This is what I face every day.
Jakiś wybór nas czeka.
My duty is to maintain order. Without it, we would have died long ago.
This is a test.
Yes, it is. The civilian on the right stole water. A capital offense. The soldier on the left was sent to apprehend him, which he did, killing the man's family in the process. 5 innocent people are dead because these two animals couldn't control themselves.
Jeden ukradł wodę, drugi chciał mu pomóc.
I get it. We're meant to choose.
Choose what? Let's get out of here.
Lugo's right. We need to get as far away from this as possible.
Wtedy zginą
That's enough.
Obviously not, because we're still here.
obaj.
They are guilty. But what is justice? And how would you see it dealt with? This is an order, Captain. Who lives? Who dies? Judge these men, or pay the price of insubordination.
We can't do this, Walker.
Yeah, let's just get out of here.
And go where? They have us surrounded.
Dobra. Żołnierz niby by chciał, żebym ocalił cywila.
Stop stalling, Captain. You're running out of time.
Dobra.
So you do remember the chain of command. Good. Not the choice I'd have made, but you acted. That is commendable. I think you'd fit in perfectly here, Captain. Another life, perhaps.
Wiecie, bo skoro żołnierz chciał mu pomóc, to znaczy, że żołnierz chciałby,
I appreciate your service, Captain. You're dismissed.
Let's get the hell out of here.
żeby ten cywil jednak przeżył.
God damn it, Walker. There's something on your mind, Lieutenant?
Tak, staram się tutaj uhonorować wolę tego żołnierza.
Yeah! Do it!
To nie, tak naprawdę mógłbym wybrać odwrotnie i też jakoś mógłbym to uzasadnić, nie?
I don't like it any more than you, but they had us surrounded. Shit. I did. I kept us alive. Now, I don't want to hear another word about it. You got that? Yeah.
A my tu mamy Famasa, ja go wezmę. Poczekaj, poczekaj. To jest auto, to jest burst. O kurde, celownik mamy. To dobra, to jak mamy celownik, to może z burstem. Ale nie próbował nas zabić.
Damn it, Colonel, if you're still listening, then call up your men.
Ale teraz już próbuję oczywiście.
Deny them vengeance for what you did at the gate?
Enemy down!
I think not.
That was self-defense.
He failed, Captain. Nothing more.
Dobra, leci frag.
We stand our ground and fight.
RPG!
Reloading!
Shotgun on the move!
Lugo! Precision shot!
Got another one!
There!
Dobra, bo wam to zajmie wieki, panowie.
RPG on the train! Striker! 10 o'clock! Got one moving!
Ty ogólnie naprawdę jest przypał, ja się nie mogę ruszyć, kurwa, Striker jeszcze przyjechał, czaisz to?
Got him!
One moving out of cover!
Dobra, i jeszcze jeden frag. God damn it, no nie można się ruszyć autentycznie.
Hostile down!
Tej, tam jest jeszcze w drzwiach, dobra, widzę go.
I've got movement! Shotgun headed this way!
Jezu. Dobra, zmienimy sobie teraz na M4. Rzućmy kolejnego stana.
Throwing stun grenade! Tango down!
Alright, i na daleko jeszcze.
I see it! Once it hits, run for cover!
I've got movement!
Przeładuj. Okej, jeszcze tam.
Reloading!
No i burza piaskowa.
I can't see shit!
The Hey, now follow me! Tango down! Soldiers cleared out fast. Don't be so sure. Just keep moving forward.
Find shelter, dobra, znaleźć schronienie.
Hostile is down!
To ciekawa mechanika teraz jest zastosowana.
Incoming! We need to find shelter now.
O Jezusie.
No shit.
Widać na bardzo niewielką odległość. To też właśnie mamy taką przewagę.
Hostile is down!
Patrz, ile tamtego jest. Dobra, wycofują się, dajmy im uciec, żeby już ich nie prowokować dalej. Tutaj jest chłop. To wy go zabiliście?
Heads up! Tangos!
I don't see anything! Identify yourself!
Moving target!
Fuck that, <laughs> identify yourself. Ty, ale głośno się zrobiło.
Gotta reload!
Muszę przyznać, że ja strzelam, ale ja ich nie widzę, nie?
Watch my back! Got one!
Podczas strzelania zwłaszcza. W ogóle nasza postać założyła gogle i kominiarkę, to bardzo fajnie. Poprawia to immersję szeroko rozumianą.
We need to get out of this storm!
Tak.
Up ahead! You see that? I see it! Go, go!
Ale ciekawe podejście pana Konrada, że na początku test, a za chwilę pułapka, no nie? Tak jakby trochę nie mógł się zdecydować, czy chce nas zabić, czy nie. O Jezu. Ciekawe oświetlenie.
I know you're listening, Colonel. So hear this. This war is over. Dubai will be evacuated. And you will be relieved of your command.
Tak mówisz. No dobra. Okej, rozdział 10, całkiem szybko, całkiem szybko, moi drodzy państwo. Tak. Z góry mówię, ja na odzew
Coast is clear, Walker. Then gear up. We're moving out.
Where to now?
Before the storms hit, Conrad needed a lookout. Somewhere he could see Dubai from miles around.
odzewy w komentarzach, to znaczy one są szybkie, natomiast ja nie jestem w stanie w następnym odcinku zaadresować czyjegoś komentarza.
There. Tallest tower in Dubai. That's where to.
O, tam jest <laughs> problem w tym, to jest ten Burj Khalifa, kurwa, czy coś takiego. Nie, no nie. To jest jakiś chyba...
Nie, no tak, to jest to. Przynajmniej tak wygląda trochę.
Walker, we need to talk about what happened back there.
We got Conrad's attention. What's there to talk about?
Właśnie.
Never seen you like this before.
I'm fine, Adams. We can't walk away from what we've seen here. We're not leaving Dubai until the survivors can be safely evacuated.
Dlatego nie zdziwcie się, jak ja dopiero jakiś komentarz zastosuję się w jakimś
I just need you to trust me on this.
Trust you.
materiale dopiero po kilku odcinkach, bo ja to nagrywam pod rząd, nie?
Just don't agree with you.
Dobra, odsłuchajmy sobie materiału.
On a tip, we went to check the foreign relief stations in the middle of the city. Found bodies. Nothing new, except these had been shot, burned. Along with the bodies, passports. Only one was readable. Zoe Strasberg, age 29, German aid worker. They say a paranoid is just someone with all the facts. Well, <laughs> I don't have all the facts, but I'm officially fucking scared. I don't want to believe city officials are executing foreign aid workers, or what that might mean for the evacuation. But the facts, man, you can't ignore the facts. <sighs> I need to find the colonel. Fast, without raising suspicion. If I can get a message on the wire, maybe something could be done here, but if not, God help Dubai.
Znalazł ciała, nic nowego, czyli na porządku dziennym już to było. Te ciała były... Ktoś zastrzelił tych ludzi, spalił. Paszporty też pospalali. Okazało się, że zabijają aid workers, czyli pomocni... W sensie, kurde, medyków. Medyków? No wiecie, obsługę karetek ratunkowych i tak dalej. Interesujące, bardzo interesujące. Właśnie nie wiemy jeszcze tutaj wszystkiego. A tymczasem nasi tutaj ziomeczkowie coraz bardziej najwyraźniej martwią się stanem psychicznym naszego protagonisty Walkera. Ale jak powiedział Walker, jest w porządku. Żeby się nie martwili za nami. Więc mam nadzieję, że wezmą sobie to do serca, kurczę. <clears throat> I tak.
Sounds like a firefight.
Mówię, żeby wywnioskować tutaj jakąś tezę.
Damn it. If anyone can hear me, this is Riggs. We've been ambushed by the 33rd. Need some help here ASAP.
Riggs? Fuck, man. Gould told the 33rd about this. This is our fault.
Riggs? Dobrze, że nie Griggs. Także pod koniec, dopiero myślę, że jak grę przejdziemy, to wtedy się sytuacja zrobi bardziej klarowna.
Walker, grab that RPG!
No dobra. Pytanie, my w nich też strzelamy? Też są źli? Nie, to są dobrzy. Właśnie od tego Griggsa.
Whoever you are, Thanks for the save. Now keep these bastards off of us.
Jezu, wreszcie jakaś...
Tango down!
Poczekaj, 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 poczekaj.
Troops coming over!
Tak, to są źli, to są źli. Dobra.
I'm reloading! More soldiers coming off the bank!
Wreszcie jakaś przyjazna nam frakcja.
Eyes on that hostile! He's moving from cover!
Przeładunek.
I can't fucking move!
Kurde, dużo ich tu jest,
It's too hot!
Ja zmieniam broń, nie rzucam.
That's another! Moving target!
Przeładunek. Tu jeszcze był za filarem chłop, o.
More soldiers coming off the bank!
No, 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 schowaj się. I przeładuj sobie.
He's exposed! Take him down!
Nasi, dobra. To oni zeszli, no dobra, to ja też zejdę. W takim układzie, co my mamy? Amunicję, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zmieniać tylko na M4.
Adams is down! What the fuck? Watch your goddamn fire!
Przepraszam.
33rd breaking contact.
That's the last of it. Get on over here.
Wstawaj, Adams.
Got the worst of it. Let's get moving.
Dobijmy go z litości. Dobra. A to my z insurgentami, ty.
Captain Walker.
Jeff Riggs, now get in here before a sniper blows your goddamn head off.
Z insurgentami nie tylko.
You're welcome.
Excuse me?
Maybe you didn't notice, but we just saved your ass.
Kid's got a mouth, Captain.
Name's Sergeant Lugo, and he's got a point.
Really? So where's Agent Gould?
Dead.
He didn't make it.
Guess you can't save everyone, huh? I'd say you fellas owe me one.
Typical company bullshit.
You want to hear me out before shooting me down, son? Of
You got a plan beyond killing everyone you see?
course we got a plan.
Go on, Agent. What's your up?
About 400 yards from here is the city's main water facility. We were en route when we got pinned down.
No, no.
My op, Captain, is to get that damn water and cripple the whole damn 33rd.
You really think water's the key?
We're in the desert, kid.
I to prawda.
Water's the key to everything.
Odebranie wody 33 sprawi, że będą mieli przejebane totalnie.
Take cover!
Flashback! Fun fact, zauważyłem zawleczkę na tym granacie, więc by nie wybuchł, ale dobra.
Is it ready?
<clears throat>
No, it's Delta!
Where's the old man?
Pomocy!
Right here.
Okej.
Son of a bitch! You're dead! Come on, you're slowing me down.
Here they come, boys. Open fire.
O Jezu, już tak. O kurwa, ale jest chujnia.
You three move up to the restaurant. I'm gonna get my people out of here.
O, dobra.
Sounds like a plan.
Barricade the door. I'm fucking pinned down! It's time to escape.
Got the fucker!
One moving out of cover!
O, ten się położył.
Got another one!
Ale proszę w teksturach nie kampić, tak nie robi się tak. Absolutnie. Kałaszek? Dawno nie było kałaszka. Wiecie co? Zamienię za tego
We got snipers!
Yeah, you do.
Francuza.
Keep 'em distracted for me. I'm on my way.
Ała!
Riggs, where the hell are you?
Up here, saving your ass.
Heads up! Enemy moving!
No aha, on już ich zastrzelił, dobra.
We're Oscar Mike! Go on, bring it!
O, hedzik poleciał ładnie. O Jezu! Nie spodziewałem się tak drastycznego damaża. Myślałem, że już trochę po akcji, a tu nie. Dobra, granaty się zmieniało tak. Dobrze.
Moving target! Take him down!
Załadunek.
Heavy incoming!
Got another one!
O nie.
Phoenix MK! Where's my cover fire? I'm taking shots here! This suit's falling apart!
Dobra.
Heavy trooper is down!
Every trooper is down!
Looks like we're clear. Whenever you boys are ready, meet me in the kitchen.
Yes, we are. O, tak. Dobra.
Reloading.
Moi drodzy państwo, niech mi państwo wybaczą, że ten odcinek będzie taki krótszy, ja go tutaj już zakończę, ponieważ dzisiaj nie mam zbyt wiele czasu nagrywać, a to jest dopiero druga sesja moja z tą grą, więc pierwsze 4 odcinki były nagrywane za pierwszym zamachem, że tak to powiem, za jednym zamachem, nie? I no, ale później jeszcze, spokojnie, wy nie odczujecie nawet różnicy, ponieważ dalej raczej odcinki będą się pojawiać codziennie o 19 z tej gry, a wydaje mi się, że jesteśmy już w połowie gdzieś tej kampanii, więc też nie będzie jakoś trudno mi zachować tej częstotliwości. Boże, ale słowa zapomniałem, ty! <laughs> No to <laughs> aż się rozbawiłem. Dobra, mastersu15 do was szprechał. Widzimy się w następnych materiałach. Do zobaczyska, cześć, siemanko, yo!